Hej ho, hej ho, do domu by się szło.
Max's Farm prezentuje.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Tutaj mamy jakieś resztki dla kur z domu, wysypaliśmy. I tak, co chciałem powiedzieć? No, że mamy do otwarcia kurki. Kurki i nie kurki, gęsi jeszcze. Także otwieramy. Nilek, co jest? Wyspałeś się? Chyba tak, co? No już ci wszystko tam trzeba... Wiadra, nie wiadra porozwalać. Chodźcie kurki, wyłaźcie, wyłaźcie. Tak, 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 tak. No. No dobrze, także moi drodzy. Niluś, już, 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 już. Czekajcie, wezmę jakiś taki... Tu miałem. Otworzymy sobie to. O, tutaj coś... Gorzej to chodzi, ale dobra. Do rozbijania. Tak jak mówiliście, wiem, że... Czekajcie. No masz, masz. Ale nie masz za dużo, zaraz ci przyniosę wodę. Zresztą wszystkim muszę przynieść wodę. A w ogóle jutro to będzie dramat. Do Ewusia zaraz wejdę. Jutro to będzie dramat, bo będzie, moi drodzy, minus 17 w nocy. Wyobrażacie to sobie? Bo ja nie. No, także tak to będzie. Jestem ciekaw, jak to będzie wszystko funkcjonować. Czy w ogóle te kury wypuszczać, bo za dnia będzie minus 12. Nioski wypuszczę, ale czy to ozdobne wypuszczać? Nic im się nie stanie raczej, jak będą siedzieć w kurniku jeden dzień. A nawet będzie lepiej chyba. Dobrze, kaczuszka, co u ciebie? Jesz, pijesz, mam nadzieję, że tak. Coś chciałem, tutaj tobie zapaliłem. Także tobie zostawię zapalone, żebyś miała łatwiej, lepiej, wygodniej. Także ty masz zapalone. No i co, zaraz przyjdę cię nakarmię i napoję. Wmuszę ci to normalnie, jeżeli nie chcesz pić i jeść. No, także moi drodzy, tutaj już patrzcie, jak wyjeżdżona odkłada. Kładzik działa. Także cieszę się bardzo. Chodźcie gąski. Przyszedłem po was. Idziecie na wybieg? No wyjścia nie macie, nie? Chodźcie, chodźcie. Dalej. Dalej. Już, już, już. Chodźcie gąski. Chodźcie. Tak, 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 tak. Bardzo ładnie.
Dobra. Jeszcze gęsią tu muszę przyjść i rozbić wodę. Nilson tu się załatwił. Dobra. O! Otworzymy im to. Się pytaliście, czy one w ogóle tu wychodzą. Czasami wyjdą sobie trochę. No ale wiecie, nie chcę. Gęsi tu jeszcze będą, już wam mówię przez ile. No jeszcze tak miesiąc i pójdą na dół. Bo odchowalnik będzie im potrzebny, jako inna budowla. Także miesiąc myślę, no tak jakoś miesiąc, może trochę dłużej. Gąski jeszcze tu sobie pobędą i pójdą nad staw. Trochę wcześniej, no ale nie mam za bardzo innego wyjścia, chyba że gęsi tam bym trzymał. W tamtym starym, no ale tam wiecie jak... Nie no, tam to za małe jest. Czekajcie, coś chciałem, aha. Gęsiom rozbić tą wodę. No dobra, moi drodzy, więc ja działam, a my widzimy się za chwileczkę. Ładna dzisiaj pogoda tak w ogóle. Zimno, ale słoneczko świeci. Tutaj seramki wychodzą w ogóle, silki trochę wychodzą, ale seramki z tego co widzę to nie. Brahmy tutaj i kochinki są tam na kompostowniku sobie coś zwiedzają, jedzą i tak dalej. Tutaj kaczuszka, ale w kurniczku no czuć ciepełko, czuć ciepło. No a seramki jak widzicie siedzą. Siedzą, ruda znosi, także doczekałem się. Moja taka kurka, która już znosi, bardzo się cieszę. I co, moi drodzy? W ogóle jutro? Tak, jutro minus 17 w nocy, dlatego muszę aktywować, tylko gdzie ja to mam? Takie kurcze, taka podgrzewana miska, wiecie. Tu gdzieś może jest. No gdzieś w każdym... O, tam jest, także muszę ją tutaj dać chyba tak tutaj gdzieś, nie? Tutaj o, powiedzmy, żeby wiecie, Nilson miał koty, o i takie kury może co tutaj wyjdą. Bo tak to w kurnikach no nie powinna zamarznąć, no ale na szczęście to tylko będzie trwało jakieś 3 dni, te mrozy takie duże i będzie później już bardzo dobrze. Czekajcie, bo tam widzę, że mi rękawiczka spadła, ale pójdziemy sobie od razu do gęsi. Gęsi, jak widać, bardzo, bardzo ładne. Tutaj w słoneczku wyglądają teraz. Jeżeli chodzi o to, czy wychodzą, to powiem wam szczerze, że różnie, różnie. Czasami wyjdą, czasami nie, ale głównie się trzymają tutaj wody, jedzenia i tak dalej. Tam widzicie kochinek, nioska, sobie chodzą po kompostowniku i tak to wygląda. Właśnie muszę te ziemniaki wziąć gdzieś, bo no te mrozy to tak niedobrze, nie?
Także trzeba je będzie wziąć. Jeżeli chodzi o maszynę, to działa. Właśnie muszę stacyjkę wymienić jeszcze i tak dalej. Trochę rzeczy jeszcze trzeba porobić przy niej. No ale już mniej więcej działa. No ale wiadomo, zawsze jak się ujeżdża, to coś się psuje. Przynajmniej w takich chińskich kładzikach. Więc trzeba cały czas reperować. Jeździsz i reperujesz, jeździsz, reperujesz. Ale za to zabawa z jeżdżenia jest przeogromna. Dlatego coś za coś. Moi drodzy, także tak to wygląda. A my widzimy się później, może do kaczuszek zejdziemy, czy coś zrobimy. No dobrze, moi drodzy, patrzcie, pada śnieżek znowuż. I to całkiem sporo. W sensie sporo, no widzę, że pada, więc pewnie sporo spadnie. Jest na minusie i będzie na minusie. Także cieszę się bardzo. Czekajcie, trzeba zamknąć kurniki, żeby im tam już zimko nie leciało. Tutaj są. O kurczę, są. Dobra, im tutaj trzeba tak zamknąć, żeby też im zimno nie leciało, nawet zostawię im. Bo wiecie, tu teraz zimno, więc masakra. Dobra. Tutaj co u was się dzieje? Co u was się dzieje? Kaczuszka, ty jesteś dobrze. Wam zapalimy tu światełko. Wy jesteście bardzo ładnie. Ta lokowana, aha, tam jest, dobra. Kurka lokowana jest, dobrze. Serama oczywiście, próba wysiadywania jajek. Standardzik. Ale czekajcie, zobaczymy, czy ma jajka. Jeszcze wiecie, ona nie nosi, tylko ta ruda, a ta wysiaduje, nie? Czarna. No chce wysiadywać, ma parcie, ma parcie skubana i nie odpuszcza. To trzeba przyznać, ale dobra. Tutaj w sumie ogarnięte. Gęś jeszcze trzeba zamknąć. Tu zamknięte. Dobra. Tutaj brachmy też. Zaraz sobie jajeczka pozbieramy. Ale najpierw do gąsek. Nie, Trixie? Oj, oj. Co gąski? Kładzik stoi, maszyna. Ładnie, ładnie. Co gąski? Idziemy do domku. Idziemy? Chodźcie, chodźcie. Chodźcie, idziemy do domku. O! Dobra. Biorę im jedzenie, żeby miały tam co jeść. I zaraz, moi drodzy, w ogóle zacznie się łażenie z wodą. W zasadzie zaraz. Także będzie co robić. Już, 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 do domu. No, wchodźcie, wchodźcie już.
Skubany, myślałem, że mnie wykiwają. Sisi, uważaj. No już, już, już. Do środka. Do środka, tak. Ojeju, wy to. Uważajcie. Uważajcie. Macie jedzenie, gąski. Ja was zamykam. Sisi, ty chodź, bo ja tu chcę zamknąć. Dobra, przymknę. Niech Sisi tam sobie będzie. No okej, moi drodzy. Także lecimy do niosek zebrać jajeczka. No jajek jeszcze nie zbierzemy, bo kurki widzę siedzą tam raz, dwa, trzy, cztery, pięć kurek jeszcze siedzi na 8 gniazd, więc nie ma co nawet. Sypnę im jedzenia i moi drodzy, widzimy się później. No dobrze, moi drodzy, patrzcie, jak napadało śnieżku. Znaczy no, znowuż napadało trochę, nie? Tutaj Sisi. Sisi, co się wspinasz? Gdzie ty się wspinasz? Do króliczków? Do króliczków? Oj, ty fajna jesteś. No dobrze. O kurczę, a tam co? Chodził ktoś po tym dachu? W ogóle patrzcie, ciekawostka. Znaczy ciekawostka, <laughs> zawsze wam to mówię. Nie wiem, czy widzicie. Jak jest, no bardziej śnieg wytopiony tu, gdzie kury są. Nie wiem, no czekajcie, widzicie? No trochę widzicie takie zniekształcenia, nie? No. Znaczy ciekawostka, no wiecie, mnie to zawsze tak jakby... No nie wiem, jara mnie to po prostu, że tak po prostu, tak kury nagrzeją. Czajcie, nie? Dobra. Moi drodzy, kaczuszka, kurki ozdobne. Tak są wszystkie. O, i kogucik nawet pieje. Kolejne kurki, syranki. I skórka tutaj pod skrzydełkiem trzyma malutkiego. I tutaj następne. Także co, moi drodzy, ja tutaj im gaszę światło, bo już jest późna godzina, więc niech idą już spać, już niech nie zawracają głowy sobie. Co tutaj lata? Laki tutaj, tam Sisi. Nie no, bardzo fajnie, jak śnieżek napada, to naprawdę jest super klimacik. Ale co wam pokażę, patrzcie na to. Tu jest ta, tu już patrzcie, zamarznięte. Chociaż niedużo. Ale no, lałem jeszcze ciepłej wody właśnie. A tutaj miska, która nie zamarza woda. No i co? No i widzicie, nie zamarznięta. Także bardzo fajne i wiecie, tutaj postawiłem, bo i Nilson się stąd napije, i takie kury, co tutaj wyjdą czy wypuszczą, Będą wypuszczone koty, także tu trochę zwierząt skorzysta, no a wiecie, tak to nie opłaca mi się do Evera montować czy gdziekolwiek. Tutaj po prostu najwięcej zwierząt z tego skorzysta. Taka jest prawda. Moi drodzy, jeszcze mam jajka w ogóle do zebrania, ale chyba tak szybko zbiorę i po prostu wam powiem, ile było. Także widzimy się za chwileczkę. O kurde, tutaj zamarzło? Ojoj. No, nieźle, ale dobra, było otwarte, to dlatego. No, więc widzimy się za chwileczkę. No dobrze, moi drodzy, jajek na dzisiaj 36, nawet dobry wynik, wiecie, jak na takie mroźne dni i tak dalej. No teraz to w ogóle będą mroźne dni. Tutaj chyba przymknę im te drzwi, zawsze, wiecie, zawsze tego ciepła nie chłodzi im się aż tak. Czekajcie, przymknę. O, właśnie, tutaj zapomniałem, że na tą szparkę można idealnie, pięknie. Także na tą szparkę, tutaj mają picie. Zgasimy światełko i moi drodzy, to by było w sumie na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli wam się podobało, to oczywiście łapa w górę, miły komentarz, suba na kanał. A my widzimy się już w kolejnym odcinku. Do następnego, siemaneczko, cześć wam. Ale jeszcze zobaczę u gęsi, co tam słychać. Jeżeli dotrwaliście do końca, to bardzo bym prosił o komentarz typu... No gęsi. Gęsi białe są. Gęsi białe są, taki komentarz, jeżeli zostaliście do końca. A ja wam życzę miłego dnia, nocy, w zależności kiedy to oglądacie. Do jutra, 9:15. Siemaneczko, cześć wam.